Cześć wszystkim, z tej strony Omar Miski, kolejnego odcinka. Już w pierwszym odcinku pokażemy, jesteśmy Ślimaki Lubsko, klub Ślimaki Lubsko. Specjalna książka wychowawcza imienia Jana Pawła II w Lubsku. Dzisiaj jest, obiecujemy dużo ekipy, jesteśmy ekipa Omara, jesteśmy tego, kierowca wyścigowy, pływakiem jest, jestem piłkarzem, zajmuję się, jestem Szymaczalny, jestem Robert Kubica, jest kierowca rajdowy. Trzyma się kciuki, powodzenia!